Cześć, dzień dobry, z tej strony Niemojewa. Kochani, dzisiaj wbija odcinek sto pięć anime Netflix, a teraz bez zbędnego przedłużania lecimy.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage.
Nasza bohaterka Honjo Yuri budzi się w dziwnym miejscu, a dokładnie na dachu wieżowca. Odruchowo postanawia zadzwonić do swojego brata, który po części streszcza jej, co tu się właściwie dzieje. W tym miejscu nie ma zejścia na dół, schody poblokowane, brak wind, a jedyne co jest, to mosty łączące budynki i to wszystko. Są także osoby w maskach zwane zamaskowanymi, którymi celem jest zmusić cię do skoku z budynku. Szkoda, widzowie, że nie krzyczą zrób salto jak skaczesz, ale wiecie, w anime trzeba poznać innych bohaterów, więc oglądnijcie sobie to anime, a obiecuję wam, że nie pożałujecie, kochani. Bogowie, i to nie tylko greccy, zabrali się, aby zadecydować o losie ludzkości, gdy miał już zapaść wyrok o zagładzie. Pewna pojebana <laughs> walkiria, widzowie, pojawiła się i nie wiem jak, ale jej się udało, wjeżdżając na psychę bogów, aby zgodzili się na Ragnarok. W tej bajce oznacza to trzynaście pojedynków jeden na jeden bogów z przedstawicielami ludzkości z całego trwania ziemi. Tak więc bogowie zgadzają się na ten układ i zaczyna się całe przedstawienie, kochani. Wampiry atakują, widzowie, wysysają ludzi, ale ludzie walczą z nimi za pomocą osób zwanych jiggers, którzy są wyspecjalizowani w zabijaniu wampirów. Śmieszne jest to, widzowie, że oni wyglądają jak jakaś grupa muzyczna, bo bronie noszą w futerałach na instrument. Poznajemy parę z jiggerów, którzy zostają naszymi bohaterami. Najbardziej wyróżnia się Yuli, który jest ocalałym z ataku wampirów na jego wioskę. Tylko że Yuli nie jest normalnym człowiekiem, a Syriuszem, coś a la wilkołak. Powiem tak, widzowie, mi się anime podobało, zachęcam do obejrzenia. Widzowie, słuchajcie, jest sytuacja, że gracie sobie, oglądacie sobie jakieś anime czy coś i nagle budzicie się na łodzi. Jaką macie reakcję? Bo ja bym dostał takiego mindfucka i ogólnie tak było w tym anime, jako iż ludzkość wyginęła, ale przed tym każdy kraj wysłał ludzi, aby odbudować cywilizację. Taki jest cel naszych bohaterów, ale jako iż świat zmienił się nie do poznania, będzie to dość trudne, lecz oni raczej się nie poddadzą, bo po co się poddawać, widzowie? Ja nie wiem, polecam to troszkę pojebane anime, ale przyjemne do oglądania. Anime przedstawia nam fajny świat, w którym decyzje biznesowe robione są na podstawie napierdalania się, widzowie. Ogarniacie? Kupujecie sobie jakiegoś koksa, co napierdala się o kontakty z koksem innej firmy. Brzmi fajnie, co? Jest to właśnie świat Kengan Ashura. Nasz główny bohater Oma Tokita chce udowodnić, że jest najsilniejszy, przez co został zatrudniony przez firmę Nogi Group. Żeby dowiedzieć się więcej, kochani, zachęcam do obejrzenia, bo przyjemniusie jest to anime. To na tyle, widzowie, kocham was, trzymajcie się cieplutko i nie zapomnijcie o łapeczce, komentarzu. Bajo!